Według danych koreańskich Centrów do Spraw Kontroli i Prewencji Chorób z piątku ponad dwa procent pacjentów zakażonych wirusem, których uznano za w pełni zdrowych, po pewnym czasie znów wykryto obecność wirusa w organizmie. Spośród prawie ośmiu tysięcy pacjentów uznanych za ozdrowiałych, wirusa wykryto u stu sześćdziesięciu trzech osób, czyli u dwóch procent wszystkich ozdrowiałych. Nadal nie jest jasne, jaki jest powód ponownego wykrywania wirusa u osób, u których stwierdzono wcześniej powrót do zdrowia po COVID dziewiętnaście. Jedna z hipotez mówi o tym, że wirus może wchodzić w stan uśpienia. Inna hipoteza głosi, że osoby te były tak naprawdę cały czas zakażone, a za ozdrowiałe uznano je w związku z błędnymi wynikami testów. Większość ekspertów uważa, że jest mało prawdopodobne, by osoby rzeczywiście ozdrowiałe ponownie zakażały się wirusem. Z danych koreańskich Centrów do Spraw Kontroli i Prewencji Chorób wynika, że wirusa wykrywano u ozdrowiałych ponownie po okresie od dwudziestu czterech godzin do trzydziestu pięciu dni. Średnio pojawiał się on ponownie po trzynastu i pół dnia. Pojawiają się również liczne teorie, jakoby wirus nie był tak groźny, jak to podaje się w oficjalnym przekazie, a nawet oficjalnie jest mowa, że zachorują wszyscy oraz że wirus już zmutował na kilka różnych odmian, a na każdą może być potrzebna odrębna szczepionka, której jak dotąd nie mamy ani jednej. Dajcie koniecznie znać, co myślicie w komentarzach, a także sprawdźcie ten film, który właśnie wam wyświetlam, a zobaczycie, jak media ukrywają prawdę o wirusie, bo rząd nakazał im milczenie. Ciii.